Niektórzy myślą, że CPK to tylko lotnisko, a tymczasem to o wiele szerszy projekt.
CPK jest spółką powołaną do budowy
2000 km
nowych linii kolei dużych prędkości.
W pierwszym etapie pociągi będą mogły osiągać
prędkość eksploatacyjną 250 km na godzinę,
a docelowo nawet 350 km na godzinę.
W sumie powstanie 12 linii kolejowych, które spotykać się będą w nowym sercu Polski, w centralnym porcie komunikacyjnym pod Warszawą. Ale naszym celem nie jest tylko budowa linii. Chcemy zmienić sposób funkcjonowania kolei, a to już o wiele szersze zadanie.
Stworzyliśmy i cały czas aktualizujemy pasażerski model transportowy. Pozwala on precyzyjnie prognozować spodziewane potoki pasażerskie. PMT uwzględnia w swoich prognozach różne środki transportu. Pozwala on nie tylko przewidywać ruch, ale także analizować konkurencyjność transportu kolejowego względem drogowego czy lotniczego. PMT jest najdoskonalszym narzędziem na polskim rynku. Udostępniliśmy go już przeszło 50 podmiotom z różnych krajów. Dzięki PMT wiemy, że po realizacji programu CPK liczba pasażerów kolei dalekobieżnej w Polsce zwiększy się przeszło dwukrotnie.
Opracowujemy horyzontalny rozkład jazdy, który po zbudowaniu nowych linii kolejowych ułatwi przesiadki pomiędzy pociągami i innymi środkami transportu. Plan odjazdów i przyjazdów będzie cykliczny, na przykład co 30, 60, 120 minut, a przez to łatwy do zapamiętania przez pasażerów. Takie rozwiązania funkcjonują już na przykład w Austrii czy Szwajcarii. Stały i czytelny rozkład jazdy to wygodniejsze podróże po Polsce i Europie.
Myślimy nie tylko o kolei w Polsce. Nasze linie kolejowe zostały również uwzględnione w ramach zaproponowanej przez Komisję Europejską rewizji transeuropejskiej sieci transportowej TEN-T. Wspieramy również Ukrainę w dążeniach do włączenia jej w europejski system transportowy. Wspólnie z naszymi ukraińskimi partnerami już dziś pracujemy nad nowym połączeniem Warszawa-Lwów-Kijów, oczywiście zbudowanym według europejskich standardów kolejowych.
Na początku 2023 roku podpisaliśmy porozumienie o współpracy z inwestorami kolejowymi z Czech, czyli Sprawą Żeleznic, oraz Litwy, Łotwy i Estonii, czyli z Rail Balticą. Oznacza to, że już za kilkanaście lat region Europy Środkowo-Wschodniej będzie połączony siecią kolei dużych prędkości o łącznej długości 4,5 tysiąca kilometrów.
System kolejowy to jednak nie tylko nowa infrastruktura. Potrzebujemy pociągów dostosowanych do infrastruktury, którą zbudujemy, aby w pełni wykorzystać jej potencjał. Dlatego planujemy zakup ponad 100 nowoczesnych składów, które będą udostępniane przewoźnikom kolejowym. Dzięki temu bariera wejścia na rynek kolejowy dla nowych firm znacznie się zmniejszy.
Dla ponad 1500 km linii kolejowych mamy już opracowane lub są w trakcie opracowywania studia wykonalności. Spółka CPK ma wybrane warianty inwestorskie dla odcinków Warszawa-Łódź, Łódź-Wrocław, Łętownia-Rzeszów, Katowice-Ostrawa oraz Sieradz-Poznań.
Kluczowym elementem przyszłego systemu Będzie tak zwany Y, czyli linia kolejowa z Warszawy na zachód, do Poznania i Wrocławia.
Cały ten fragment ma już wybraną trasę przebiegu, a jego priorytetowy odcinek Warszawa-Łódź planowany jest na 2028 rok. Zapewni on połączenie z portem lotniczym i zintegrowanym dworcem kolejowym. Dla tego odcinka obecnie opracowywana jest dokumentacja projektowa. Węzeł CPK ma już uzyskaną decyzję środowiskową. Jesteśmy gotowi do rozpoczęcia pierwszych prac budowlanych. Przed nami jeszcze sporo pracy.
Ale nie zamierzamy się zatrzymać.
Dlaczego to wszystko robimy?
Bo nie jesteśmy tylko kolejarzami.
Tylko kochamy kolej.